Program Rolnik szuka żony to prawdziwa wylęgarnia celebrytów. Uczestnicy i ich kandydatki po udziale w randkowym show w mig zdobywają ogromną popularność. Nic dziwnego, że fani programu śledzą ich życie również po wielkim finale. Jedna z ulubienic właśnie przekazała radosne wieści. Rolnik szuka żony to jeden z najpopularniejszych programów telewizyjnych, a widzowie z wypiekami na twarzach śledzą miłosne perypetie uczestników. Nic dziwnego, że przez kilka tygodni potrafią zżyć się z nimi na tyle, aby śledzić ich losy także po programie. Uczestnicy i ich oblubienice cieszą się ogromną popularnością w social mediach i dbają o to, aby zainteresowanie ich życiem nie malało. Jedna z bohaterek pierwszych edycji podzieliła się radosną nowiną. Sara Szewczyk powitała na świecie syna. Sara Szewczyk, którą mogliśmy poznać w czwartej edycji Rolnik szuka żony, opublikowała na swoim profilu na Instagramie wzruszający wpis, w którym oznajmiła, że powitała na świecie syna. Choć od jej udziału w programie minęło wiele lat, to jej konto wciąż obserwuje kilkanaście tysięcy fanów, którzy tłumnie polajkowali wpis celebrytki i pośpieszyli z gratulacjami. Sara Szewczyk była jedną z bohaterek cztery edycji programu Rolnik szuka żony i wpadła w oko Karolowi. Choć początkowo czuć było między nimi wzajemną chemię, to niestety ich drogi szybko się rozeszły. Kobieta na szczęście nie musiała czekać jednak zbyt długo, gdyż poza telewizyjnymi kamerami poznała tajemniczego Dawida. Bohaterka Rolnik szuka żony wzięła ślub z ukochanym w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a nieco ponad rok później urodziła swoje pierwsze dziecko, Igora. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Sara Szewczyk ogłosiła za pośrednictwem mediów społecznościowych, że znów jest w ciąży. Będzie nas więcej i to jest najpiękniejsze, co mogło nas spotkać, pisała w poście na Instagramie. Post udostępniony przez Sara, Saritka, S Z, gwiazda czwartej edycji programu Rolnik szuka żony, w swoim wpisie pokazała nie tylko zdjęcie małego synka, ale również zdradziła, jak postanowiła dać mu na imię. Wczoraj o dziesiątej dwadzieścia siedem po raz kolejny poczułam, co to znaczy pokochać kogoś od pierwszego wejrzenia. Moje trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt gram szczęścia. Od teraz mam trzech mężczyzn do kochania. Kubuś, niech los ci sprzyja, o resztę zadbają rodzice. Poród może być cudownym przeżyciem. Jestem wdzięczna za wspaniałą opiekę w szpitalu. Cudownie jest czuć się zaopiekowaną, wtedy nawet ból schodzi na drugi plan, napisała Sara Szewczyk. Post udostępniony przez Sara, Saritka, S Z, świeżo upieczonej mamie szczerze gratulujemy.